No witam. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie Yggdrasil i oczywiście dziewięć światów, które się na nim znajdują. Eee, myślę, że odcinek się Wam spodoba, więc no, bez e, zbędnego przedłużania zaczynajmy. Więc tak, Yggdrasil jest to jesion, taki gatunek drzewa, jeśli ktoś nie wie. I tak, jest to najdoskonalsze i najpiękniejsze ze wszystkich drzew. Oczywiście największe w tym kontekście. Rośnie pomiędzy dziewięcioma światami i łączy je wszystkie ze sobą. Czubki jego gałęzi wznoszą się ponad niebo, a jego korzenie sięgają bardzo głęboko. Pierwszy i najgłębszy korzeń Yggdrasila sięga do świata podziemi, Niflheimu, miejsca, które istniało przed innymi. Pośrodku e, owego mrocznego świata znajduje się wzburzone źródło Hvergelmir, tak jak mówiłem w innym odcinku. E, jest ono bardzo głośne i znajduje się w nim wrząca woda. W wodach tych żyje smok, nazywa się on Nidhogg i stale podgrzewa korzeń od spodu, przez co no jest gorące. Tak, masło jest maślane. Na najwyższych gałęziach drzewa, drzewa świata, bo też to jest inne określenie na Yggdrasil, czuwa orzeł, który wie wiele rzeczy, jest bardzo mądry i tak dalej, a między jego oczami przysiadł jastrząb. Pośród gałęzi drzewa świata mieszka wiewiórka. Nazywa się ona Ratatosk i przenosi ona wieści i plotki od Nidhogga, straszliwego pożeracza trupów, do orła i z powrotem.
Oczywiście wiewiórka nie byłaby sobą, gdyby nie manipulowała i nie okłamywała ich obu. I to właśnie daje jej radość i tak dalej, że wzbudza gniew u nich. Na wielkich konarach drzewa świata pasa się cztery jelenie. Pas, pasają chyba bardziej. Pożerają one liście i korę. U stóp drzewa wije się natomiast niezliczone węże, które gryzą korzenie. Na drzewo świata można się wspiąć i udowadnia to sam Odyn, który powiesił się na nim, przebił sobie bok chyba włócznią, z tego co pamiętam. Widać chyba nawiązanie do czegoś. <laughs> Ale w tym wypadku Odyn właśnie e, szukał sposobu, żeby poznać e, tajemnicę magii run. No i po tym wydarzeniu e, Odyn dostał miano Boga Szubienic. Jeszcze takie uzupełnienie, trzeba jeszcze dodać, że Yggdrasil ma coś e, takiego jak swoją własną inteligencję, wolę. Jest po prostu inteligentne, bo na przykład właśnie gdy Odyn na nim no, był powieszony, to w końcu się znudził i obdarował go tą wiedzą i no. I Odyn został tak jakby zrzucony z tego. E, za to inni bogowie nie wdrapują się raczej na drzewo świata, lecz podróżują e, między światami za pomocą Bifrostu, czyli tęczowego mostu. Dzisiaj mo- e, coś, można to w sumie nawet porównać do mostu Einsteina-Rosena. E, dalej przechodząc, e, tylko bogowie mogą właśnie przemieszczać się przez ten most, bo Bifrost e, spaliłby na przykład stopy tych e, każdego lodowego olbrzyma czy, czy trolla.
który spróbowałby na niego wejść. Oczywiście, by dotrzeć do Asgardu. Dobra, przechodząc właśnie do tych obu dziesięciu światów, dziewięciu światów, mamy Asgard, czyli dom Asów. Tu właśnie mieszka Odyn, tu znajduje się Valhalla, czyli miejsce dla wojowników, którzy mężnie walczyli i polegli w walce z mieczem podczas bitwy. Dalej mamy Alfheim, czyli miejsce, gdzie mieszkają elfy jasne, elfy światła, czasami się je nazywa. Są bardzo piękne oczywiście, niczym słońce i gwiazdy, można by powiedzieć. No i przechodząc dalej mamy Midgard, czyli świat ludzi, świat będącym naszym domem oczywiście, miejscem, które powstało z ciała Ymira i które, w którym dzieją się opowieści o właśnie niektórych bogach czy no, innych rzeczach. No i po prostu tam, gdzie ludzie przebywają. Dobra. Przechodząc dalej, mamy Jotunheim, czyli ojczyznę e, właśnie lodowych e, olbrzymów, gigantów, Jotum, Jotumów. E, tam właśnie oni wędrują. No i tak, gdzie mieszkają po prostu. I czekają na Ragnarok oczywiście, żeby wziąć udział w ostatecznej bitwie. Dalej mamy Nilheim, czyli krainę mrocznych mgieł. Czasami też podaje się to miejsce jako ojczyznę mrocznych elfów, ale do tego zaraz wrócimy. Dalej mamy Muspelheim, czyli świat płomieni, ognia i tak dalej, gdzie czeka Surtr lub Surtur. Już <laughs> o tym się wypowiadałem. Jest też oczywiście, y, są jeszcze oczywiście zaświaty, których y, władczyni nazywa się Hel lub Helia, zależy od przykładu. I od jej właśnie imienia pochodzi nazwa Helheim. Czasami też jest y, używane to zamiennie do Niflheimu. Znalazłem się z takimi właśnie podaniami. Ale jak mówiłem, mitologia nordycka jest bardzo dużym pojęciem, bo składa się na to wiele mitów i tak dalej. One się trochę różnią od regionu, w którym powstały, a i od klanu, który sobie to opowiadał, bo oczywiście z czasem się to zmieniało, ale sens pozostawał ten sam. Na koniec jeszcze mamy Nidavellir. Czasami jest on nazywany Svartalfheimem. Jest to ojczyzna karłów. Karłów, bo określenie krasnolud, z tego co pamiętam, to właśnie Tolkien wymyślił i rozpowszechnił. Tak, czasami właśnie karły zwane są mrocznymi elfami. No i to jest właśnie ten jeden zgrzyt, który może niektórych zmylić. No i oczywiście co do jeszcze Nidavelliru, no to krasnoludy żyją tam pod górami i wznieś, wznoszą swoje niezwykłe siedziby, które są piękne, a ich wyroby są doskonałe. Z takich przykładów możemy podać na przykład Gungnir, czyli włócznię Odyna, czy Mjolnir. To właśnie krasnoludy je wykuły. Dobra. Mamy także Vanaheim, czyli jedną z ojczyzn bogów. Dokładnie chodzi o Vanów. No i ogólnie Vanowie w pewnym momencie toczyli wojnę z Asami, a skończyła się ona rozejmem. No i tak jakby dobrowolnym oddaniu no, e, niektórych bogów jako tak jakby obietnica pokoju. To e, niedługo może też omówię osobno, zależy od tego, czy mi się będzie chciało. No. No i od tej pory Wanowie i Asowie są zjednoczeni traktatem pokojowym. No i wielu bogów, ogólnie Wanów, mieszka teraz w Asgardzie. Dobra. E, dobra, przechodząc dalej. Jest jeszcze jeden korzeń. Dobra, inaczej. Są trzy korzenie. Jeden sięga właśnie e, Niflheimu, czyli krainy właśnie tego, tej mrocznej krainy mgieł. Drugi sięga właśnie Jotunheimu, czyli krainy właśnie Jotunów i olbrzymów. I tam ta studnia należy do Mimira. Trzecia natomiast studnia należy do Asów, dokładnie do trzech sióstr, nazywają się one Normy i znajduje się w Asgardzie ta studnia. A co do tych sióstr, jest to tak. Są to trzy siostry, bardzo mądre, dużo wiedzą i tak, opiekują się studnią i pilnują, by korzenie Yggdrasila były bezpieczne i pokryte błotem oczywiście. Urd to los i przeznaczenie, jest waszą przeszłością. Natomiast yy, i jej siostry to Verlandi, której imię oznacza stawanie się i do niej należy teraźniejszą. Ostatnią z sióstr jest Skuld, której imię oznacza to, co zamierzone lub przeznaczenie. A królestwem jej jest oczywiście przyszłość. Normy zdecydują, decydują o tym, co spotka każdego, w tym bogów, samego Odyna, czy też ludzi. Pletą one nici przeznaczenia. Mogą też je odczytywać i przekazywać innych, ponieważ przeznaczenie jest tutaj pewne. Nie, można z nim walczyć, ale tak czy siak się spełnia. Dobra. Istnieją też inne normy, na przykład normy, normy olbrzymów i elfów, normy karłów i normy wanów. Dobre i złe zależy od właśnie tego, które to. I wszystkie właśnie decydują o losie. Niektóre normy obdarzają ludzi dobrym życiem, inne życiem ciężkim, krótkim bądź pokręconym. No i kształtują los, siedząc przy studni Urd. Dobra. To by było na tyle co do dziewięciu światów i do oczywiście Yggdrasila, czyli drzewa świata. No i myślę, że zaciekawiłem was. No i ostatni odc- kolejny odcinek będzie niebawem. Dziękuję za oglądanie. Zachęcam do oceny filmu i tak dalej, i tak dalej, et cetera. Bywajcie.